Cześć, tu xazax. Chciałem się wam pokazać tak face to face. Oglądacie filmy z moich oczu, teraz taka mała odmiana, chociaż tam na innych filmach też można mnie zobaczyć. Eee, chciałem podziękować wam przede wszystkim za te subskrypcje. Jest to dla mnie niesamowity motywator w ogóle, że to chce ktoś oglądać. Eee, coraz więcej czasu poświęcam właśnie na montaże, na jakieś e, efekty i tak pierdoły, chociaż z graficznego punktu widzenia no jest słabo. Jakbyście zobaczyli moje rysunki, to byście się załamali, dlatego nic nie próbuję. Jakby się jakiś grafik zlitował, to wiecie, P W czy coś. Um, no, coś trochę o mnie. No, jestem z Wrocławia. Airsoftem interesuję się od sześciu lat. E, pojawia się wiele pytań, nawet przez moich znajomych jedno. Dlaczego biegasz w czerni albo kup sobie w końcu normalny mundur. Otóż oliwkę mam, ale nie biegam w niej. A dlaczego? Otóż do czerni się przyzwyczaiłem. E, zaczęło się to tak, że robiliśmy powiedzmy taki cosplay e, z Nocarza. Jest to książka Magdaleny Kozek, którą polecam, trylogię. No i jakoś tak się pokupowało tego sprzętu, nie było kasy. W końcu stwierdziłem, a kij, będę biegał w czerni. Zresztą powiem wam tak szczerze, w, le w lesie, jak ktoś się nie rusza, to i tak go nie widać. Jak ktoś się rusza, to nawet jakby w gile latał w tym takim, wiecie, krzaku, to i tak go widać, więc... Na C Q B to jestem usprawiedliwiony, a, a w lesie przytulam się do pni, to zresztą widać na filmach i jakoś to idzie. E, no. Także jeszcze raz wam bardzo dziękuję za subki, za lajki, za wyświetlenia. E, będę się starał jeździć na większe imprezy. Niestety w tym roku miałem zacząć, ale problemy zdrowotne. Już jest dobrze, chyba. Mam nadzieję od następnego właśnie roku zacząć na jakieś jeździć G F Pointy i tak dalej po Polsce. Zresztą jeżdżę i tak, no zresztą widzieliście. Byłem ostatnio w Bydgoszczy, zarąbisty teren. Film będzie montowany dzisiaj, po tym vlogu. Będę siadał. Kto tam jest w ogóle, można sobie wynająć, tam ludzie sobie wynajmują repliki i tak dalej, także jak ktoś chce zacząć w airsoft się bawić, to polecam. Znaczy tam są cynki te, te G F, G F C G trzydzieści sześć, ale dają radę. Bawiliśmy się świetnie. Zresztą no, zobaczycie zaraz na filmie. Um, co jeszcze, co jeszcze? Um, to chyba tyle. Jak coś, no postaram się bardziej oswoić z tą kamerą, bo tak dziwnie mi gadać do, do swojej kamerki i yy, no, no, no dziwne uczucie. Także no, jak się ogarnę trochę bardziej z tymi występami, to będą, będzie więcej vlogów. W sumie ja chciałem zrobić recenzję sprzętu i tak dalej, ale to w przyszłości. Także dzięki, trzymajcie się i oglądajcie. Na razie.